Jest rok tysiąc osiemset trzydziesty piąty. To wtedy Iwan Iwanowicz Dehn otrzymał od cara majorat kozienicki. To wydarzenie zapoczątkowało obecność rodziny Dehnów w Kozienicach. Ten odcinek z cyklu Trasami Zabytków w powiecie kozienickim poświęcimy cmentarzowi Dehnów. Zapraszamy.
Niewielki cmentarz znajduje się w Kozienicach, w południowo-wschodniej części parku, w odległości około stu metrów od Urzędu Miejskiego. Jak doszło do tego, że otrzymał on majorat?
Iwan Dehn, naczelny inżynier armii rosyjskiej, generał-lejtnant, otrzymał majorat za zasługi dla armii carskiej. Uczestniczył w kampanii napoleońskiej w latach tysiąc osiemset sześć siedem, w wojnie ze Szwecją w latach tysiąc osiemset osiem osiemset dziewięć. Podczas tłumienia powstania w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku uczestniczył w bitwie pod Wawrem, na Grochowie, urządził przeprawę przez Wisłę koło Łowicza. Jako główny inżynier przyczynił się do budowy twierdzy w Brześciu Litewskim, Dęblinie, Cytadeli Aleksandrowskiej w Warszawie i Modlinie.
Kiedy przekazano mu majątek?
Chociaż akt własności dziedzicznej otrzymał w październiku tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku, to dopiero po niespełna sześciu latach, w marcu tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku, otrzymał majorat. Zamieszkał on w Pałacu Pokrólewskim wraz ze swoją żoną Katarzyną Łaniewską-Wołk, córką Włodzimierza, emerytowanego wojskowego.
Na jak długi czas los połączył małżonków z Kozienicami?
Jeżeli chodzi o Katarzynę, to zaledwie na cztery lata. Zmarła ona bowiem już dwudziestego szóstego listopada tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku i pochowano ją na tym cmentarzu. Iwan, ze względu na pełnioną służbę w Imperium Rosyjskim i częste wyjazdy, nie przebywał na swoim majątku. Zmarł on w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Sielcach pod Warszawą, do których przyjechał rok wcześniej, po tym jak został zwolniony ze służby, ze względu na zły stan zdrowia. Ciało zostało sprowadzone do Kozienic i pochowane na rodzinnym cmentarzu obok małżonki.
Iwan oraz Katarzyna dochowali się pięciorga dzieci. Jaką rolę odegrało najstarsze dziecko?
Córka Katarzyna, tuż po tym jak Iwan otrzymał majorat wraz z matką i z mężem Konstantynem Mengdenem, zajmowali się pałacem. Doczekali się szóstki dzieci.
Katarzyna zmarła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, a jej mąż w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym i pochowany jest na tym cmentarzu.
A jaką rolę odegrał najstarszy syn?
Włodzimierz, któremu ojciec przekazał majątek w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, zarządzał go na początku korespondencyjnie do tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to na stałe osiedlił się w Kozienicach. Nadzorował go do tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, kiedy zmarł. Trójka pozostałych dzieci to Helena, Iwan i Olga. Wszyscy są pochowani na tym cmentarzu. Kto jest pochowany na tym cmentarzu? Oprócz już wspomnianych jest pochowane niespełna trzyletnie dziecko, baron Iwan Mengden, niemowlę Maria Mengden, Julia i Franciszek Mengden oraz kilkumiesięczny syn Heleny. Na tym niewielkim cmentarzu możemy się doszukać trzynastu nagrobków.
Warto tu wspomnieć, że na cmentarzu w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku znajdowało się jeszcze mauzoleum, w którym był pochowany Włodzimierz Den. Potem rozebrano zniszczoną kaplicę. Według przekazów ustnych zięć wywiózł prochy teścia tuż przed rozpoczęciem się pierwszej wojny światowej. Prace renowacyjne przy cmentarzu rodziny Denów przeprowadziło Towarzystwo Miłośników Ziemi Kozienickiej w dwa tysiące szesnastym roku.
Dziękuję za uwagę i wierzę, że zobaczymy się wkrótce. Do zobaczenia.